Siema, to ja, Miłosz. Dzisiaj będę nagrywał giereczkę Pet Simulator X. Pewnie większość ją kojarzy, bo to jest jedna ze sławniejszych gier w ogóle w Robloxie. I dzisiaj wam ogólnie pokażę tą gierkę, pokażę wam i będą oczywiście odcinki od niej częściej. I teraz wam pokażę, co oto teraz, bo to jest pierwszy raz w nią ją pokazuję na moim kanale. I w ogóle teraz wam pokażę, o co w niej chodzi, bo ale pewnie większość wie. Po prostu zbiera się tu, zbiera się, otwiera się jajka, zbiera się różne coiny, zdobywa się pety. Ja ogólnie mam już ogólnie prawie najlepszego peta w grze. Więc teraz was zapraszam i na koniec oglądajcie do końca, bo na koniec filmów będzie super konkursik dla was. Więc widzimy się, jak już będę w miejscu, które wam chcę pokazać. Ogólnie tutaj jest taka mapa świąteczna, gdzie są jajka. I ja tego otworzyłem, ja tego nazbierałem 2 biliony prawie, a tutaj jajko kosztuje milion dwie i 200 tysięcy, więc dzisiaj będziemy robić jedną z czterech części openingu, czyli dzisiaj wydamy 400 milionów. Więc bierzemy się za otwieranie. Oczywiście ja będę usuwał rery, bo one mi są niepotrzebne. Odpalę sobie boosty. Super lucky, ultra lucky. I zaczynamy otwierać. O nie. Inventory is full. Idę sobie włożyć do banku pety. Mam za dużo tego. Odłożę sobie słabe pety do banku. Włożę sobie te słabe elfiki. O nie. Włóżmy sobie te wszystkie elfiki. Hops. Kolejny rządek. Już kończymy usuwa, już kończymy tego i jeszcze sobie włożymy takie legendy.
Cyk. Ciekawe w ogóle, czy jakiś mityk dropnie. Weźmy jeszcze te włóżmy. Bo ich mam nawet dużo. Włóżmy jeszcze parę tych. Dobra, tyle wystarczy. Co jest? Nie mogę tego włożyć. O nie, muszę usuwać te pety. Muszę pousuwać te wszystkie elfy. Oglądajcie do końca, bo jak już mówiłem, będzie super konkurs. Będą nawet dwa konkursy, więc oglądajcie. Dobra, usunięte. Idziemy teraz otwierać jaja. Chyba dzisiaj wydamy 300 milionów. Dzisiaj wydamy 300 milionów i będzie dużo. Nie wiem jeszcze, ile będzie części tego openingu, ale to w następnym odcinku będzie kolejny opening. Więc śledźcie mój kanał, subskrybujcie i lajkujcie. Widzimy, to ja nie będę wam przedłużał, bo nie ma co tu patrzeć, jak zrobią słabe pety. Po prostu wam pokażę, kiedy będzie już pierwszy mityk. Mam trochę złą informację, no bo akurat dopiero teraz się skapnąłem, że to będzie za długo trwało, że jak będziemy otwierać 300 milionów. Dzisiaj otworzymy pierwszą część, czyli taka mała, czyli otworzymy 50 jajek, a w następnej części już będziemy więcej otwierać. Więc, a i jeszcze na końcu powiem wam ten konkurs. Więc widzimy się, jak poleci coś dobrego.
Dobra, jesteśmy już po 50 jajkach i akurat nic nie dropło, same legendy i rery, ale teraz wam powiem właśnie ten konkurs. Więc ogółem, jak napiszecie komentarz chcę peta, to ja wylosuję, to ja pod koniec stycznia wylosuję jedną osobę, która zgarnie sobie o właśnie o jednego takiego Silver Staga w Rainbow z magnetem Chestbreaker 2 i Agility 2. A drugi konkurs będzie ten, kto zasubskrybuje kanał i napisze w komentarzu pod jakimś filmikiem, na przykład, co mógłbym nagrać w kolejnym odcinku, to też pod koniec stycznia nagram taki odcinek z losowania, że wylosuję też drugą osobę, i zaproszę ją do listy, do mojej listy znajomych. Więc teraz się z wami żegnam. To był Miłosz. Lajkujcie, subskrybujcie. Pa, naura.